Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dzisiaj siódmego lipca, godzina ósma trzydzieści. Zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie Bitcoina oraz najważniejsze altcoiny, które posiadają swoje ekosystemy. Zapraszam serdecznie. Analizy zaczynamy standardowo od Bitcoina. Zaczniemy sobie od lokalnego spojrzenia. Wyznaczyłem tutaj strefę głębokiego A, w której oczekiwałem na zatrzymanie cen oraz formację. No, cena tutaj zaliczyła jakby tą krawędź strefy i wyskoczyła, ale to nie jest to, na co ja oczekiwałem tak naprawdę. E, więc finalnie chciałbym jeszcze jedno zejście zobaczyć do tej strefy, troszkę głębiej, zanim wybijemy ten szczyt, czyli szczyt na poziomie dwadzieścia jeden tysięcy osiemset czterdzieści trzy dla wykresu indeks. Natomiast dołek, który chciałbym zobaczyć, to jest gdzieś od osiemnastu tysięcy pięciuset plus minus. Poniżej tego poziomu chciałbym zobaczyć cenę Bitcoina i wtedy w tej strefie po jakiejś formacji będę zawierał pozycję. Docelowo na przebicie tego szczytu, długoterminowo na trzydzieści tysięcy, ale do tego to jeszcze jest długa droga. Także w tym momencie tylko rozpatruję bardziej lokalne scenariusze. Handluję gdzieś sobie tutaj na małym interwale i szykuję się znowu na głębsze zejście, żeby spróbować gdzieś tutaj zająć znowu pozycję w przedziale około osiemnastu tysięcy. Także to jest takie lokalne spojrzenie. Jeżeli przejdziemy sobie na wykres dniowy, to tutaj warto teraz zaktualizować Celsjusza, który jeszcze niedawno był na poziomie czternastu tysięcy, później zszedł na jedenaście i to było bodajże w tego samego dnia, ale nie zdążyłem jeszcze tego zaktualizować. Zeszli bardzo szybko do jeszcze niższych poziomów i aktualnie ich, ich cena likwidacji znajduje się gdzieś w okolicach czterech tysięcy. Dokładną cenę muszę sprawdzić, więc na razie ona będzie tak na oko. Natomiast jeżeli oni obniżyli aż tak bardzo cenę likwidacji, to znaczy, że to miejsce z order blockiem jest bardzo widoczne dla analityków, takich profesjonalnych. I oni również widzą to miejsce i zagrożenie zejścia do tego miejsca, więc Celsjusz musiał na pewno zejść poniżej tych dziewięciu tysięcy, a pewnie dali sobie zapas, żeby w razie czego jakby tu jeszcze jakaś miała być szpila, żeby oni byli bezpieczni. No jest to całkiem mądre rozwiązanie. Wydaje mi się, że siwe włosy już raczej nie będą im tak szybko przybywać jak do tej pory, także oni się na pewno zabezpieczyli. A dla nas, jeżeli chodzi o długoterminową analizę, jest to pewna przesłanka, która mówi, że no, to miejsce jest widoczne i to bardzo, bardzo, skoro oni się tu przesunęli. Natomiast Jeżeli oni już się przesuwają, no to znaczy, że może my już tutaj w ogóle nie dojedziemy, bo może już tutaj nie będzie po co, skoro wszyscy te likwidacje przesuwają niżej. No, zobaczymy. Ja cały czas stawiam na ten scenariusz, że jednak dojdziemy do tego miejsca. Natomiast może to się stać dopiero za jakiś czas długoterminowo. Teraz, jeżeli wrócimy sobie jeszcze do bitka, to ja tutaj widzę strefę oporu dość silną, która będzie zbijać cenę. Także tu będzie gruba walka o przebicie tego szczytu i o zejście niżej. Także tutaj tą strefę bym obserwował, niezależnie czy cena wróci do poziomu osiemnastu tysięcy, to gdy cena dojdzie w przedział dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech sto, to tutaj szukałbym znowu jakiejś formacji i ewentualnego zawrócenia na Bitcoinie. Teraz lecimy z Ethereum. Jeżeli chodzi o Ethereum, mieliśmy tutaj strefę jeden do jeden dla podtrzymania trendu spadkowego. Było tutaj trochę stop lossów do wybicia. Zostały wybite stop, wybite stop lossy z tego wierzchołka oraz z tego wierzchołka na poziomie tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa. Ostatni wierzchołek nie został przebity, więc stop lossy w tym miejscu jeszcze nadal są. Po reakcji z tej strefy wyznaczyłem kolejną, która będzie broniła dołka. Liczyłem na to, że cena wejdzie głębiej w tą strefę, tak samo jak na Bitcoinie. No niestety nie dostałem tego. Chciałem gdzieś tutaj w środku czaić się na pozycję, no ale totalnie mi się nie udało. No także co teraz można by, czego można by się dalej spodziewać? Tak jak na Bitcoinie. Albo znowu spadek do tej strefy. Dla mnie byłaby to dobra informacja, bo ja w okolicach dziewięciuset pięćdziesięciu dolarów szukałbym pozycji long. Natomiast jeżeli nie uda się teraz dotrzeć do tej strefy na dole, to naszym targetem, bo właściwie już tu zahaczyliśmy krawędź strefy, więc no można powiedzieć, że zaliczona. No tylko tu były lepsze zlecenia. I teraz jeżeli my już nie wrócimy do tej strefy, tylko będziemy jechać wyżej, to najprawdopodobniej zatrzymamy się w niebieskiej. Niebieska strefa jest w przedziale tysiąc czterysta do tysiąc pięćset pięćdziesiąt. I z tej strefy niebieskiej będą bardzo silne ruchy short, których trzeba się spodziewać. Więc jeżeli ktoś gdzieś znajdzie sobie miejsce do przyłączenia na longi, to należy pamiętać, że ta strefa będzie miejscem realizacji zysków i również tak samo w tej strefie można szukać miejsc do przyłączenia się na short.
Jeżeli chodzi o jakieś tam większe spojrzenie, jak, jak widzę Ethereum, no to czekam, aż też tutaj zrobi się jakaś tam akumulacja. A jak tylko Ethereum schodzi poniżej tysiąca dolców, no to ja skupuję sobie tam jakieś drobne Ethereum. Także na ten moment tak wygląda sytuacja. B N B. B N B jest pod moją obserwacją. Szukam miejsc do przyłączenia, ale zdecydowanie niżej. Już na pewno to było omawiane na jednym z odcinków. No i ja chciałbym zrobić zakupy B N B gdzieś po około sto pięćdziesiąt dolarów. Nie wiem, czy na ten moment to mi się uda i będzie to jeszcze możliwe. Więc teraz spoglądam lokalnie, co się dzieje. Jeżeli chodzi o shorty, mam tutaj niebieską strefę, z której ja będę pewnie uderzał. Natomiast jeżeli cena przebije mi ten szczyt, dojdzie do niebieskiej strefy, a jeszcze lepiej będzie, jeżeli ją chociaż lekko przebije. Dla mnie będzie to super przesłanka do tego, żeby już tutaj zaczynać skupować B N B oraz szukać ewentualnych longów w tej strefie. Także aktualnie w niebieskiej strefie możemy spodziewać się shortów. Przedział cenowy to dwieście pięćdziesiąt cztery do dwieście sześćdziesiąt siedem. Może być jeszcze tak, że ta le-, cena lekko wyjdzie gdzieś do dwieście siedemdziesiąt pięć, coś takiego, także trzeba to brać pod uwagę i stop lossa dać zdecydowanie ponad niebieską strefę, jeżeli ktoś chciałby stąd handlować w dół. I ta strefa powinna da, da, da nam, powinna dać nam podaż docelowo do większej strefy, w której będziemy szukać jakiegoś miejsca do przyłączenia, ewentualnie jakiejś fajnej struktury, która pozwoli nam przyłączyć się do nowo powstającego trendu. Kolejny na naszym celowniku to MATIC. Nie wiem, czy analiza była na YouTubie, czy nie, ale wyznaczyliśmy sobie tutaj taką strefę dla obrony tego dołka ze stop lossem na dołku. Zobaczmy, czy ta strefa się w ogóle obroniła. Czy w nią zaliczyli? Zaliczyli, ok, czyli strefa jest zaliczona. Teraz na Matiku po pierwsze chciałbym zobaczyć przebicie tego szczytu. To jest dla mnie taka podstawa, jeżeli chciałbym mówić o długoterminowych longach. Więc to miejsce jest dalej zagrożeniem. Bo możemy oczywiście dostać nowy dołek w każdym momencie. Z plusów jest to, że jesteśmy no, w dużym takim jeden do jeden, co jest dosyć istotnym miejscem. Więc można by tutaj zacząć powoli już czegoś szukać. Może będzie tak, że zrobi się tutaj nam akumulacja, na co też liczę. I będę to bacznie obserwować. Większość altcoinów wygląda w ten sposób i można się spodziewać właśnie takich ruchów.
Należy jednak pamiętać o Matiku, że... Oj, tu w sumie już nawalone. Dobra. Okej. Okay. Chciałem coś powiedzieć o Matiku, ale to miałem w głowie Wavesa, także sorry. Nieważne, jeszcze Wavesa na pewno będziemy przerabiać. Także aktualnie nie widzę jakby miejsc do przyłączenia, jeżeli chodzi o long. Na pewno tu jest miejsce do shorta. I gdy cena zbliży się do niebieskiej strefy, będą reakcje. I w sumie to byłby całkiem fajny scenariusz. Przebicie tego szczytu, dojście do niebieskiej strefy i korekta. To by było dla nas najfajniejsze. Mielibyśmy potwierdzenie złamania trendu, dojście do istotnej strefy, z której można by było uderzyć short. A, no i w sumie od razu podam wartości cenowe. Widzę, że to Wam się przydaje bardzo. E, także od zero osiemdziesiąt właściwie można szukać shorta do zero dziewięćdziesiąt jeden na Matiku. To jest taka strefa, gdzie jeżeli tu się zatrzymamy, zbudujemy formację, to po formacji można wbijać shorta ze stop lossem nad strefę i docelowo powinniśmy z powrotem gdzieś tutaj spaść w niższe rejony. Kolejny mamy AVAX. Na AVAXie już tutaj wcześniej szukałem ostatniego dołka, ale troszkę chyba się pośpieszyłem. Ostatni ruch impulsowy, powtórzenie fioletowej korekty. I teraz ostatni ruch, który leci stąd, również robi się na ruch pięciofalowy. Jeszcze zobaczę sobie tą korektę, jak ona wygląda. Ok, też mogło tak być. Dobra, na tą chwilę obserwuję powtórzenie czerwonej korekty. Już to powtórzenie dało nam reakcję, więc teraz tak naprawdę mamy dwie opcje. Do zakończenia pełnego cyklu moglibyśmy dostać jeszcze nowy dołek. To by było wtedy perfekcyjnie idealne, bo mielibyśmy pięciofalowy ruch i w ostatnim pięciofalowym ruchu też by było pięciofalowo. No jeżeli tutaj dostaniemy ten dołek, dla mnie to już będzie taka bardzo mocna przesłanka, że ruch spadkowy się skończył. Więc chciałbym tutaj robić już na sztywno zakupy spot. I te zakupy są w przedziale cenowym, już sobie tutaj zaznaczymy. Od trzynastu, w sumie nawet do dna, ale myślę, że tak, no do tych ośmiu będę, będę ustawiał zlecenia. Więc jeżeli AVAX miałby spaść już stąd po nowy dołek, to jest miejsce zakupowe spot, bo to już może być ostatni ruch w tym trendzie i stąd już możemy dostać ruch do góry, przynajmniej korekcyjny. Natomiast gdyby scenariusz troszkę inaczej się wyrysował, czyli stąd mielibyśmy już pojechać do góry, co też byłoby bardzo dla nas dobre, Strefa już dała raz reakcję, dosyć konkretną, więc podejrzewam, że no, kolejny ruch może jeszcze gdzieś tutaj da nam reakcję spadkową małą, ale najprawdopodobniej powinniśmy pojechać wyżej. I teraz jeżeli przebijemy tą strefę oraz przebijemy szczyt zaznaczony przerywaną linią, no to dla nas to będzie już super sytuacja. Mamy złamaną strukturę na interwale dniowym i następnie po korekcie robimy wtedy zakupy. Także sytuacja mniej więcej jasna. Jeżeli nowy dołek, to od razu zakupy. Jeżeli nowego dołka nie dostaniemy, to dopiero po potwierdzeniu, czyli złamaniu tej ostatniej korekty plus tego szczytu. I wtedy po korekcie spokojnie robimy zakupy spot. Jeżeli chodzi o shorty i docelowy poziom, to na ten moment nie jestem w stanie nic precyzyjnego wyznaczyć, ale ta strefa będzie na pewno strefą podaży. I ona jest od przedziału cenowego dwadzieścia osiem do trzydzieści sześć. Ona jest dosyć mocno rozciągnięta. Nie jest to strefa technicznie wyznaczona. Także jeżeli chodzi o jakieś precyzyjniejsze miejsce, no to trzeba by było jeszcze się nad tym skupić i poszukać. W każdym razie AVAX już jest blisko zakupów spot. Obserwowałbym, co tutaj się dzieje, czy zejdziemy do niższej strefy, czy jednak będzie scenariusz, że strefa wysoka i dopiero spadek. Obydwa scenariusze zbliżają nas coraz bardziej do zakupów spot. Następny na tapecie jest Fantom. Fantom omawialiśmy sobie dwa tygodnie temu. Był również tutaj setup na shorta. Jak widać, setup wjechał elegancko, take profit można było zgarnąć, nawet troszkę więcej, jeden do trzy. Jeżeli ktoś skorzystał z tego setupu, gratuluję. Teraz przejdźmy sobie do tego, jak wygląda aktualna sytuacja. To możemy sobie już usunąć. A więc atrakcyjne nam miejsce na spot zostało zaliczone. Mnie to bardzo, bardzo mocno cieszy. Teraz chcielibyśmy znaleźć jakieś miejsce do longa. Zobaczmy, jak to tu wygląda. No tutaj sobie walczą. Teraz miejsce, które ja bym widział, będzie tutaj. I zaraz powiem, jakie zahandlujemy. Jeżeli cena tutaj teraz się zawali do tej strefy, szukamy tutaj odbicia. I teraz strategia powinna wyglądać następująco. Stop loss można dać nawet już pod ten dołek, bo oczywiście wiadomo, że ten nie może zostać przebity, jeżeli mamy mieć scenariusz wzrostowy. Natomiast wiem, że tego też już nie powinni wybić, jeżeli będą chcieli rosnąć do góry, więc spokojnie można dać tutaj stop lossa.
I w strefie w przedziale, w, w przedziale ceny zero dwadzieścia dwa a zero dwadzieścia szukamy zatrzymania oraz formacji świecowej. Jeżeli cena nam się tu zatrzyma, zbudują nam formację i zobaczymy jakieś odwrócenie lekkie, to można tutaj próbować się przyłączyć. I szczerze mówiąc, to obserwowałbym to miejsce, bo może się okazać, że, cen, do, że dokładnie tutaj będzie długoterminowy, długoterminowe wejście takie ostateczne na dołku, bo jeżeli my faktycznie to obronimy i to będą ostateczne dołki, no to to będzie kolejny ostateczny dołek po tym, no i możemy później jechać do góry. Dlatego obserwowałbym to miejsce i czaił się, bo faktycznie może to być bardzo nisko, tym bardziej, że do naszych dołków jest też niedaleko, więc stop lossy nie będą jakieś mocno bolesne. Także miejsce jest całkiem atrakcyjne, żeby spróbować zająć właśnie pozycję long. No i właściwie o Fantomie to tyle. Zobaczymy, jak ta strefa tutaj zadziała. Ja najprawdopodobniej będę tutaj wykonywał zakupy spot, a jeżeli będzie jakaś istotna, fajna formacja z dużą dynamiką, no to futures też oczywiście będę tutaj próbować. N E R. Ostatnio też był dwa tygodnie temu na YouTubie. Mniej więcej byliśmy chyba gdzieś w tym miejscu. Mieliśmy wyznaczoną strefę oporu. Strefa oporu lekko została przebita, ale jednak finalnie dała reakcję spadkową. No i omawiałem, że gdzieś w tym miejscu będę szukać longów. Nie wyznaczałem żadnego precyzyjnego miejsca oraz nie zajmowałem również żadnej pozycji. Jak teraz to wygląda aktualnie, czego możemy się spodziewać sobie, zobaczmy. Jeżeli chodzi o Fibo, spadliśmy głęboko, więc możemy jeszcze spodziewać się pogłębienia tej korekty. Jeszcze sobie zajrzymy, jak to z dniówki wyglądało. A, okej, silne miejsce na zatrzymanie. Czyli jest tutaj dobrze. Ostatni szczyt mamy przebity, więc na dniówce mamy już złamaną strukturę. Teraz aktualnie, no aktualnie nie widzę w tym momencie niestety precyzyjnego miejsca do zajęcia pozycji. Jeżeli chodzi o longi, to jedyne, co w tym momencie mógłbym zaproponować, to po prostu taką strefę, czyli strefa na wybicie tych stop lossów, które są tutaj, szczególnie tych. Nie wiem, czy te zostaną naruszone, może niekoniecznie, ale wydaje mi się, że te, co się tu znajdują, są łakomym kąskiem do wybicia. Z drugiej strony ten stop loss też jest bardzo blisko. Więc można przemyśleć sobie taką taktykę i spróbować zająć pozycję właśnie w strefę na wybicie stop lossów. Ewentualnie jest też duża szansa, że znowu dojdziemy do linii trendu.
Dlatego może najlepiej by było po prostu obserwować tą strefę i tak jak na innych altach szukać zatrzymania i formacji. Strefa jest między trzy kropka piętnaście a dwa kropka osiemdziesiąt sześć i przypominam, że w środku również przebiega linia trendu, która możliwe, że będzie chciała być znowu przetestowana. Tak jak tutaj praktycznie w punkt, więc no kto wie, bardzo możliwe, że to się tutaj wydarzy, więc ra-, zalecam obserwować ten poziom dwa kropka dziewięć. Gdzieś tu przechodzi ta linia i no może to być atrakcyjny kąsek. Także tutaj zakupy N E A R. Docelowo dalej strefa na górze obowiązuje, więc jeżeli spadniemy tu, to kolejny target będzie właśnie w tej strefie. No i zobaczymy, jak to się rozwinie. Stąd na pewno oczekuję silnych reakcji w dół. Także na, o, jeżeli chodzi o N E A R, to na razie tyle. Kolejny na tapecie jest Crypto kropka com, czyli C R O. Wykres na KuCoinie. Zaczniemy sobie od wysokiego interwału tygodniowego. Tutaj mieliśmy wyznaczoną strefę do zakupów, plus warunek, że R S I musi dotknąć trzydziestu. R S I no nie dotknęło tych trzydziestu, ale już zalicza najniższą wartość. Dla mnie już to jest dobra przesłanka, że jesteśmy blisko tej trzydziestki. Nawet lekko zaczynamy zakręcać do góry. Ja teraz szukam długoterminowych zakupów na C R O. Właśnie w tej strefie. Strefa ma przedział cenowy od zero piętnaście do zero zero osiem. Teraz jeżeli chodzi o dniówkę. Jak to tutaj wygląda? Na razie jest niemrawo. Mieliśmy znowu silny dynamiczny spadek, impuls. I teraz zaczynamy tutaj coś lekko kołować. Niestety nie jest to jakaś super dobra oznaka. I mamy tutaj dużo do pokonania, zanim będziemy mogli mówić o zmianie trendu. Po pierwsze mamy strefę, która będzie nas trzymać. Aktualnie mniejsza strefa daje nam reakcję, o czym też trzeba pamiętać. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Ok. Tu jest istotna strefa kolejna. Tu widzę kolejne miejsce do przyszortowania.
Jeżeli chodzi o shorty, pierwsza strefa dała reakcję. Teraz jeżeli wrócimy do strefy wyżej, to tutaj na pewno będą shorty z tego miejsca. Przedział cenowy od zero trzynaście do zero piętnaście nawet. Stąd będą uderzenia short, ale my chcemy się też skupić na zakupach spot. Więc aktualnie, jeżeli taki scenariusz by się nam tutaj wyrysował, że faktycznie polecimy do góry, przebijemy ten szczyt. Jeszcze co by było fajne, przebicie tego szczytu tutaj, lokalnego. To by była wtedy świetna informacja dla nas na przyszłe zakupy spot. Jeżeli tak by się to wyrysowało, to zakupy spot byłyby gdzieś najprawdopodobniej w tym miejscu. Zobaczmy, jak to wygląda na Fibo. No nawet by się pewnie zgrało częściowo, także spoko. Więc oczekujemy teraz, tak mi się wydaje, że takiego scenariusza, więc jeszcze nie ma co robić zakupów. Poczekajmy na złamanie. Jeżeli te złamania dostaniemy i reakcję z wyznaczonej strefy, to tu będziemy sobie znowu robić zakupy na spot. Czy dostaniemy nowy dołek? I jest jeszcze oczywiście cały czas taka szansa. No, dopóki ta strefa nie pęknie, to dla mnie wszystko jest spoko. Możemy nawet spaść jeszcze tutaj, zacząć się mielić. Dla mnie to jeszcze cały czas będzie aktualne, jeżeli chodzi o zakupy i longi. Także na ten moment poobserwujemy, co się tutaj będzie działo, a jeżeli cena dojdzie w tą strefę, no to jak najbardziej zakupy spot. Teraz sobie przejdziemy do Cardano. No tutaj nie jestem tak w stu procentach przekonany co do kierunku. I mam tutaj takie dwa poziomy do odwrócenia globalnego, natomiast pierwszy poziom został zaliczony i to, co się tutaj dzieje, to nie, nie napawa mnie optymizmem. Ten ruch jest jakiś taki mocno niemrawy. Możliwe, że zaczyna się akumulacja, ale nie wiem, czy nie dostaniemy jeszcze z tego nowego dołka. R S I już się podnosi, ale no ten ruch tutaj, te świeczki z dniowego, one pokazują, że tutaj nie ma jakby za dużo siły. Dlatego obserwuję jeszcze jeden ważny dla mnie istotny poziom. Jest to zero przecinek trzydzieści cztery, nawet i trzydzieści pięć. Wydaje mi się, że zanim ruszymy do góry, to jeszcze spadniemy po ten poziom. Jeżeli go przebijemy jakoś znacznie, to raczej Cardano widzę bardzo, bardzo na glebie, ale raczej jakoś nie chce mi się wierzyć w ten scenariusz.
Co możemy jeszcze powiedzieć? Jeżeli by się okazało, że faktycznie stąd zacznie się ruch do góry, to tu jest bardzo silne miejsce na short. Z tym, że warunkiem jest to, że nie możemy wybić tego dołka. To jest bardzo istotne. Więc jeżeli już stąd cena poleci do góry, to shortujemy od poziomu zero przecinek siedemdziesiąt trzy do poziomu zero przecinek siedemdziesiąt sześć. Stop loss nad strefą na przykład zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć. Ta strefa powinna da, na, dać nam podaż. Na ten moment nie wiem jeszcze jaką, bo to musimy poczekać na narysowanie się kolejnych świec. Natomiast jeżeli byśmy już teraz spadli do poziomu zero przecinek trzydzieści cztery, gdzie ustawię sobie chyba jakieś tutaj może zlecenie na spot nawet, to wtedy ta strefa raczej będzie już nieaktualna na short. Na pewno trzeba by było wykonać wtedy nowe mierzenia. Także no tak wygląda w sumie sytuacja na Cardano. Tutaj mamy jeszcze jakieś inne miejsca na shorta, ale to długoterminowo jeszcze trzeba trochę poczekać, aż tam cena dojdzie. Także aktualnie mamy dwa scenariusze. Albo spadek po poziom i buy, albo lecimy po strefę short, a co dalej to zobaczymy, bo ciężko tutaj w sumie oceniać i wróżyć z fusów tak do przodu. I ostatni walor na dziś jest to D O T. Tutaj przypominam o moich poziomach z zakupów na Flash Crash, które wyznaczyłem. I co tutaj dalej się dzieje? Ja na D O T zaczynam obserwować Wyckoff'a. Zobaczymy, czy on się tutaj sprawdzi w jakikolwiek sposób, czy zrobią go faktycznie. I jak tak sobie wstępnie patrzę, no to faktycznie, jeżeli zaczęliby tutaj budować tego Wyckoff'a, to Spring mógłby się zgrać z tymi poziomami i jechać do góry. Więc mi bardzo pasuje ten scenariusz, będę go obserwował. Oczywiście cała akumulacja pewnie potrwa spokojnie dwa miesiące, bo jak sobie patrzymy, to pierwszego września mamy mniej więcej tutaj. Czyli cały okres wakacyjny jeszcze mogło się tutaj mielić i wcale by mnie to nie zdziwiło, bo w wakacje mamy niestety mniejsze ruchy na giełdach, więc raczej byłoby to na rękę grubasom, żeby sobie tu wrócić we wrześniu, pierwszego września, spuścić jeszcze wszystkich w kibel, tak jak to zazwyczaj ma miejsce, o czym warto sobie też zapamiętać, więc też obserwujcie w ogóle pierwszego września na indeksach, na akcjach, to jest zazwyczaj taki dzień, kiedy mamy wszędzie dump i okazję do obkupienia się oczywiście. Więc ja pierwszego września będę mocno patrzeć na wykresy, bo jeżeli wtedy będą faktycznie takie spadki, to może to będą takie ostateczne, więc trzeba obserwować ten dzień, bo to by się idealnie praktycznie zgrało. Akumulacja przez całe dwa miesiące wakacji, zejście pierwszego września, shorty klasyczne, spring, jazda do góry. To byłby naprawdę fajny scenariusz.
E, Także jeżeli chodzi o Dota, to mniej więcej tak to wygląda. Cały czas jesteśmy też w dużym jeden do jeden, co też jest, gdzie, co też jest miejscem zakupowym. Aktualnie już bardziej przy krawędzi strefy, więc też w sumie elegancko. Dobra, jeżeli chodzi o alty, na dzisiaj to jest wszystko. Za tydzień przejdziemy sobie do kolejnych altcoinów z ekosystemami. Oczywiście omówimy Bitcoina standardowo. I sprawdzę jeszcze jakieś inne altcoiny, zobaczymy, ile będzie na liście. Na dzisiaj to wszystko.
Dzięki, dzięki za komentarze. I właściwie na przyszły odcinek możecie wpisać jakieś też wasze walory, zobaczę, co proponujecie i spróbuję
Spróbuję czegoś poszukać, bo na pewno będzie jakieś małe okienko. Dzięki, do usłyszenia za tydzień.